Witam Państwa, jest ze mną niecodzienny gość, pan Świętopełk Smoczyński. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Pierwsze pytanie, który to Twój kongres i, i jak znalazłeś się na kongresie?
To znaczy, kongres mój to bardzo mi trudno powiedzieć. Mówiłem, że piąty, ale nie jestem pewien. Już to trudno sięgać, tak, bo to już mi się, to już jest taka tradycja przychodzenia na kongresy Polska Wielki Projekt, że już trudno mi powiedzieć. No, tradycja wzięła się stąd, że wśród moja, moje, siostra mojej babci, z którą właśnie mieszkam w jednym domu, jest, jest taka bardzo zażyła więź, jest tutaj Maryna Miklaszewska, jest tutaj bardzo ważną postacią i wiele tutaj też różnych powiązań, więc musi, przychodziłem tu zawsze i słuchałem. Zawsze bardzo lubiłem kongresy, bo naprawdę dużo można było się dowiedzieć, spotkać wiele ciekawych ludzi, poczynając od najważniejszych postaci w, dziś w polityce dzisiejszej.
W ogóle masz dwanaście lat, skąd w tak młodym wieku zainteresowanie na tyle silne, żeby tu się regularnie pojawiać?
To znaczy, <laughs> nie, chyba głównie się to oczywiście bierze od rodziców, którzy, którzy zawsze się dzielili ze mną różnymi spostrzeżeniami. Zawsze czytałem dużo o historii Polski, lubiłem o tym rozmawiać. No i dlatego chyba stąd się wzięło, a jeszcze to utrwalanie kongresami, różnymi tego typu wydarzeniami chyba sprawiły, że już nie dało się tutaj nie przychodzić. <laughs>
Widzę, że masz w ręce notes i książkę. Yy...
Tak, to znaczy to, to, to obie są właśnie książkami, jeżeli wypada tak nazwać. <laughs> Moje coś, takie coś. <laughs> Tak, to jest jedna książka, to jest książka dosyć ciekawa, mogę polecić, jeżeli może rok tysięczny opowiadający o globalizacji świata w tym dosyć wczesnym okresie.
Wy...
Jeżeli ktoś się interesuje historią, to polecam.
Mhm.
A to książka, którą napisałem sam, miała być... To jest książeczka, znaczy taka, nie wiem, nie wiem, to jest książka, która w zasadzie opowiada o południowoamerykańskiej kaczce, która niespodziewanie znalazła się w parku Kępa Potocka na Żoliborzu. To jest niby główny wątek, ale przede wszystkim to opowiadam jednak o przyrodzie, o historii, o ogólnie rzecz biorąc o parku Kępa Potocka, no, który naprawdę dla nas jest i dla mnie szczególnie jest dla mnie niezwykle ważny i naprawdę bardzo, bardzo, jeżeli ktoś mieszka w, jest w stanie, byłby w stanie odwiedzić ten park, to polecam nie tylko dla ludzi zainteresowanych przyrodą, jest to naprawdę piękne i magiczne moim zdaniem miejsce. No a o nim właśnie jest poświęcona ta książeczka. <laughs>
Czyli można nazwać się najmłodszym ornitologiem w Polsce.
Oj, nie wiem, czy najmłodszy. Jest chyba wiele osób młodszych, którzy się pasjonują, jak to się mówi, ptasiarzami są też, ale lubię się, ptaki zawsze mnie fascynowały i dużo o nich pis- pisałem. Poczynając od takich bardziej rzeczy nieinteresujących, jak jakieś, jako ptaki, stwierdzenia rzadkich ptaków w Polsce od w Warszawie od sześćdziesiątego drugiego, czy takich bardziej anegdotycznych. Zawsze lubiłem o tym pisać, zawsze lubiłem o tym czytać, obserwować je. Zawsze mnie to pasjonowało, więc tak, takie miałem powołanie. <laughs>
To jest to do twojej książki Rok Tysięczny.
Tak.
W tym roku odbył się zjazd gnieźnieński. Tam cesarz Otton przedstawił Bolesławowi Chrobremu pomysł zjednoczenia Europy, gdzie jedną oprócz Galii, Germanii była ta słowiańszczyzna, na której czele miał stać Bolesław Chrobry.
Tak. Tak, tak.
Co sądzisz o tym pomyśle i czy uważasz, że miałby przełożenie może na dzisiejszy świat?
To znaczy takie, jeżeli chodzi o taki ideał superpaństwa, to można powiedzieć, że mamy teraz coś podobnego w dzisiejszej Unii Europejskiej. No ale to oczywiście dwie różne bardzo y, y, polityczne sytuacje. No, biorąc pod uwagę, że ja zawsze uważałem, włącznie z moimi rodzicami, znaczy przez moich rodziców, jako kraj niepodległy, niezależny, to no cóż, dla, dla, dla faktycznie dla takiego przedłużenia Cesarstwa Rzymskiego, dla Ottona trzeciego, to byłby idealny pomysł, który pewnie by państwom niektórym przyniósł korzyści. Ale wydaje mi się, że jednak Bolesław Chrobry, tak samo jak teraz wiele polityków, miał taki ideał państwa swojego niepodległego i, i mimo nie, nie, nie zważał na te drobne korzyści stworzenia superpaństwa z Ottonem trzecim.
I tym pozytywnym akcentem niepodległej Polski bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo mi ja też dziękuję, bardzo było mi miło.